Pozwolę sobie tutaj zrobić intro, ponieważ to jest moja autorska pasta, plus jest całkowicie na faktach, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Lecimy. No to jedziemy. A właściwie to jadę. Bądź sobie aspirujący na artystę Anonek i jedź do przyjaciółki w Leśnicy nagrywać razem piosenki. Jest wiosenny poranek, sobota, godzina dziesiąta. Wrocław tak dziwnie wyludniony, jakby modele się nie załadowały. Tramwaj linii dziesięć, kierunek Leśnica, drugi wóz. Strefa zadupia przekroczona. Wagon wyludnia się, w końcu niemal całkowicie pustoszeje. Ty hardo jedziesz do końca pętli, bo i tak potem jeszcze kilometr z buta. Siedzisz sobie bardziej z przodu w lewym rzędzie i grasz w gierki na telefonie. Gurwa, przegrałem. Ach, rozejrzę się po tramwaju. Myślisz i tak też czynisz. Jest puściutko jak w Nagasaki, tylko z tyłu w prawym rzędzie siedzi sobie samotnie jakaś lożka. Krótkie rozeznanie sytuacji przynosi informację zwrotną o treści dziewięć na dziesięć. Naprawdę konkrecik. Zaczyna się robić ciepło, to jeszcze masz przyjemność widzieć jej nóżki. Lożka siedzi i wpatruje się w krajobrazy znamiennego zadupia Wrocławia.
Przystanek.
Grabowa. Kurwa moje ucho, jakie to jest głośne. Analizujesz dalej, przyglądasz się jej gładkiej, sympatycznej twarzy, gdy nagle niunia podnosi wzrok do ciebie.
Następny przystanek.
Kosmonautów. Szpital. W ostatniej chwili odwracasz głowę do ekraniku i patrzysz na napis, że następny przystanek to kurwa szpital, jakby to było jakieś ultra skomplikowane. No ale pozory zachowane, więc można sobie stalkować dalej. Cycuszki całkiem całkiem, wszystko bardzo ładnie gra, najbardziej jednak podoba ci się jej buźka. Takie to wszystko ładnie zgrane i czyściutkie, niewinne. Przejeżdżasz po niej wzrokiem jeszcze parę razy i sprawdzasz fejsa na swojej Lumii dziewięćset trzydzieści. Czyli zachowujesz jeszcze więcej pozorów, bo wszyscy wiedzą, jakim jest gównem Facebook na Windowsie.
Przystanek.
Kosmonautów. Szpital. Dźwięk nakurwia z siłą wkurwionej Maisie Williams. I tak spod pierduchy pochłaniasz krótkimi spojrzeniami to cudne oblicze. Zjebałeś. Zauważyła.
Następny przystanek.
Kamiennogórska. Ośrodek dla niewidomych. No i na chuj się drzesz, nie widzisz, że raczej żadnemu z nas się nie przyda? Nagle następuje niespodziewany zwrot. Laska też zaczyna się na ciebie patrzeć. Ty, naciągany sześć na dziesięć, metr siedemdziesiąt osiem wzrostu, z leciutką nadwagą, ale usprawiedliwiasz się całkiem okej mięśniami. Może lekkim atutem jest wyglądanie ciutkę starzej niż swój licealny wiek. W każdym razie miła niespodzianka. Nawiązujecie kontakt wzrokowy.
Przystanek.
Kamiennogórska. Ośrodek dla niewidomych. Lektor jest taki głośny, że się wykrzywiasz. Lożka się uśmiecha, ty oddajesz uśmiech. Poszło jakoś dziwnie dobrze i łatwo. Ukradkiem wymieniacie się wzrokiem, patrząc na przemian do telefonów pod pretekstem lurkowania czegoś. No, jest dobrze, nie powiem.
Następny przystanek.
Złotnicka. Ała! Laska wstaje do przystanku. Gurwa, przegrałem. Czujesz, jak od wnętrza się rozdzierasz. Uświadamiasz sobie, że nigdy nie będziesz jej mieć, bo ona ma co najmniej metr siedemdziesiąt pięć.
Rozpoczynasz etap wyparcia. Może i się nie uda, ale przynajmniej sobie poświeszkuję. Tak myślisz, godzisz się ze swoją porażką i podchodzisz do niej.
Przystanek.
Złotnicka. Opierasz się o słup od drugiej strony drzwi. Kontynuujesz kontakt wzrokowy. Mimika twojej twarzy zaciąga ją do łóżka. Czujesz się prawdziwym samcem alfa. Ona czuje ucisk twojej bezkompromisowej egzystencji. No i członka na spodnie. Wydobywasz z siebie najmilsze hej, jakie potrafisz. Z pasją, spokojem i sympatią. Widzisz, jak łamiesz jej zabezpieczenia. Wszystko idzie idealnie. Lody przełamane, z jej oczu wyczytujesz, że jej zaimponowałeś, jej policzki lekko się rumienią. Hormony rozsmarowane po ciele jak masło. Spogląda na ciebie, wyraźnie się uśmiechając, więc robisz krótką przerwę. Wtapia w ciebie rozszerzone źrenice, pożera cię wzrokiem. Jeszcze odrobinę podkręcasz jej chcicę, wyprostowujesz się, przełykasz ślinę i wypalasz. Rucham psa jak sra. Drzwi się w tym samym momencie otwierają. Locha ze zniesmaczeniem spierdala, gdzie pieprz rośnie z taką szybkością, jakiejś nigdy byś nie przewidywał. Nawet mi normicy nie żal. Kiśniesz ostro i czujesz, że było warto. Lochy powyżej jeden siedem zawsze jebać. Później walisz jedną z lepszych pamięciówek w swoim życiu. Twoje nasienie jeszcze nigdy nie wytrysnęło w takiej ilości. Dumny i spełniony wycierasz stanowisko papierem toaletowym. W końcu zawsze masz go w plecaku. Przystanek